Witam serdecznie. Nasza przygoda z Ewangelią Mateusza trwa. Po Ewangelii Dzieciństwa zaczęliśmy czytać rozdział trzeci. Czytaliśmy fragment zatytułowany w Biblii Tysiąclecia, bo tutaj czytamy właśnie ten przekład. Jest to Biblia liturgiczna, jak przypominam często, dlatego przeczytaliśmy pierwszych 12 wersetów. Chciałbym wrócić do wersetu 7 i jeszcze pewne rzeczy dopowiedzieć jako komentarz, też jako interpretacja tego, co jest ważnym przygotowaniem potem do dalszej części Ewangelii Mateusza. W 7 wersecie czytamy: a gdy widział, oczywiście Jan Chrzciciel, że przychodziło do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Tutaj wiadomo, że pojawiają się nam takie określenia, są to wymienione stronnictwa religijne, dzisiaj byśmy powiedzieli nawet partie religijne. Są wymienieni faryzeusze, saduceusze. Kończąc ostatnie spotkanie, wspomniałem także w kontekście pierwszego wieku o wspólnocie Eseńczyków, Sadokitów, o Qumran, a więc mamy tutaj, czy potrzebne nam są konieczne informacje dotyczące kontekstu, w jakim rodziło się chrześcijaństwo. Może pozwolę sobie od razu przywołać, czyniłem to już przy omawianiu Ewangelii Marka, ale widzimy, że tutaj też trzeba po tę książkę, czy po książki tego typu sięgnąć, mianowicie książka księdza profesora Mariusza Rosika Judaizm u początków ery chrześcijańskiej. Z tego, co mi wiadomo, również na stronie internetowej księdza profesora Mariusza można tę książkę znaleźć po prostu w wersji elektronicznej, w formie PDF-u, a więc tym bardziej łatwiej jest zaglądnąć do książki, która w sposób, bym powiedział, zwięzły, ale rzeczowy mówi nam o kontekście życiowym, historycznym judaizmu u początków ery chrześcijańskiej, a na pewno na kształt judaizmu u początków ery chrześcijańskiej miały wielki wpływ stronnictwa religijne, przede wszystkim stronnictwo faryzeuszów i saduceuszów. Więc tutaj podkreślam, że dwiema działającymi w pierwszym wieku grupami żydowskimi, których przedstawiciele najczęściej pojawiają się w Ewangelii Mateusza jako oponenci Jezusa, są Saduceusze, aluzje do których można znaleźć w wersecie już drugiego rozdziału, w wersecie czwartym i którzy są potem wspominani w wersetach tutaj w trzecim rozdziale, w wersecie siódmym, ale i w rozdziale 16, 22. I druga grupa to faryzeusze, stanowiący głównych krytyków Jezusa przez całą jego publiczną działalność. Ugrupowania te, inaczej jak powiedziałem, stronnictwa religijne, razem wzięte tworzyły religijną elitę judaizmu na terenach Palestyny u początków ery chrześcijańskiej. Przypomnę, że Saduceusze wyłonili się jako religijna i polityczna grupa w okresie machabejskim, a to znaczy w II wieku przed naszą erą. I należeli do nich głównie arcykapłani, kapłani zarządzający świątynią jerozolimską. Wielu spośród nich było wyznaczonych przez Rzym oraz członkowie żydowskiej arystokracji jerozolimskiej. Wielu z nich zajmowało przywódcze stanowiska w judaizmie I wieku. Saduceusze pełnili funkcję łącznika między narodem żydowskim a Rzymem i w znacznej części współpracowali z rzymskimi władcami, panami. Faryzeusze z drugiej strony byli ruchem odnowy, który również miał swe korzenie w czasach machabejskich, też w II wieku przed naszą erą. Kładli oni nacisk na rygorystyczne, drobiazgowe przestrzeganie prawa oraz zachowywanie tradycji ustnych, które wokół niego narosły.
Szczególną uwagę faryzeusze poświęcali tym prawom religijnym, które oddzielały Żydów od innych narodów i starannie zachowywali Torę, zwłaszcza w tych dziedzinach, w wypadku których Żydów mogło kusić pójście na kompromisy. Na przykład w kwestii rytualnej czystości, zasiadania do stołu z ludźmi nieczystymi, płacenia dziesięciny, zachowywania szabatu itd. Choć faryzeusze zasiadali obok saduceuszów w żydowskiej Wysokiej Radzie, zwanej Sanhedrynem, posiadali znacznie większe wpływy wśród ludności. Nawoływali lud do uważnego przestrzegania Bożych praw, wierząc, że troska o zachowywanie prawa doprowadzi do nadejścia nowej ery, kiedy to Bóg odnowi Izraela i wyzwoli go od jego ciemiężycieli. Uczeni w piśmie są w Ewangelii Mateusza często wymieniani obok faryzeuszy. Byli to ludzie umiejący czytać, pisać, prowadzić dokumentację, którzy pełnili funkcję sędziów, przywódców synagogalnych, współpracowników kapłanów i profesjonalnych nauczycieli prawa. Wielu uczonych w piśmie było faryzeuszami, lecz niektórzy byli kapłanami i saduceuszami. Mateusz, jak słyszeliśmy, mówiąc o działalności Jana Chrzciciela nad Jordanem, przedstawia dwie grupy, werset 7 trzeciego rozdziału, które odegrają znaczącą rolę w życiu Jezusa. Faryzeuszów i saduceuszów. Ich obecność nad Jordanem wskazuje, że przywódcy żydowscy czuli potrzebę zbadania tego nowego ruchu, jaki pojawił się na pustyni. Nie wydaje się, by odczuwali oni potrzebę nawrócenia i przyjęcia chrztu. Mateusz bowiem opisuje ich jedynie jako przychodzących do chrztu, w przeciwieństwie do tłumów, które rzeczywiście przyjmowały chrzest od Jana, wyznając swoje grzechy. Przywódcy religijni przychodzili jako śledczy, nie jako szczerzy pokutnicy chcący uczestniczyć w ruchu zapoczątkowanym przez Jana.
To dlatego Jan zwraca się do nich tak surowo, nazywając ich plemieniem żmijowym i pytając ich ironicznie, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Tak jakby faryzeusze i saduceusze pragnęli być częścią pokutującego tłumu. Jan ostrzega, że zbliża się dzień gniewu. Dzień gniewu, dzień sądny zapowiadany przez proroka Sofoniasza w VII wieku, przez proroka Malachiasza na przełomie IV-III wieku. Czas udręki i sądu Boga, który nadejdzie, jak głosili prorocy, gdy historia wejdzie w swą końcową fazę. Tylko ci, którzy szczerze odpokutują za grzechy, unikną gniewu tego sądu. Następnie Jan precyzyjnie wskazuje główny powód, dla którego faryzeusze i saduceusze nie pokutują. Nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca. Wielu Żydów było przekonanych, że ich tożsamość etniczna, ich biologiczne pochodzenie od Abrahama zapewnia im członkowstwo w rodzinie przymierza z Bogiem i ochroni ich od potępienia w dzień sądu. Jan wykazuje, można by tak powiedzieć, głupotę takiego przekonania. W królestwie, które ogłasza Jan, członkowie ludu Bożego będą wyróżniać się nie etnicznym pochodzeniem, ale szczerym nawróceniem. Bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Ci, którzy się nawracają, niezależnie od tego, jakie jest ich pochodzenie etniczne, mogą stać się prawdziwymi synami Abrahama, członkami rodziny Bożego Przymierza. Ci Żydzi, którzy sądzą, że ich biologiczne pochodzenie od Abrahama zwalnia ich od radykalnego nawrócenia i czyni nietykalnymi w obliczu Bożego Sądu, mają fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Faryzeusze i saduceusze mogą się określać mianem dzieci Abrahama, lecz ponieważ nie chcą pokutować za swe grzechy, wraz z resztą ludu zgromadzonego nad Jordanem, z perspektywy duchowej są przeciwieństwem tego, za co się uważają. I Jan Chrzciciel ostro nazywa ich synami Abrahama.
Przepraszam, nie nazywa ich synami Abrahama, lecz potomstwem żmijowym, który to obraz wykorzystany jest do opisania niegodziwości faryzeuszów w innych tekstach Mateuszowej Ewangelii w 12 czy 23 rozdziale i który w innych miejscach Biblii łączony jest po prostu z szatanem. By opisać sąd czekający tych, którzy się nie nawrócą, Jan sięga do bolesnych obrazów. W pismach prorockich wyobrażenie wyciętego drzewa często odnosi się do Bożego Sądu nad pogańskimi narodami. Tak jest w księdze proroka Ezechiela, Daniela. Teraz Jan w zaskakujący sposób wykorzystuje ten obraz, by opisać sąd Boży nie nad wrogami Izraela, lecz nad jego przywódcami religijnymi. Wrzucenie drzew w ogień było innym sposobem sądu, podczas gdy siekiera przyłożona do korzenia drzew dramatycznie wyobraża nie tyle wycięcie nieprzynoszących owocu gałęzi, ile upadek całego drzewa, co kryje w sobie przesłanie o nieuchronnie zbliżającym się końcu tych, którzy się nie nawrócą. Następnie Jan zwraca się do tych, którzy przybyli rzeczywiście przyjąć chrzest, i informując ich o dwóch rzeczach. Po pierwsze, Jan deklaruje, że nadchodzi ktoś, kto jest mocniejszy od niego. Stwierdza nawet, ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. Spośród wszystkich zadań, jakie słudzy wykonywali dla swego Pana w starożytnym świecie śródziemnomorskim, najbardziej poniżające wiązały się z dotykaniem jego stóp. Później od żydowskich uczniów oczekiwano, że będą dla swego rabiego wypełniać wszystkie zadania, jakie wykonywaliby słudzy, poza zdejmowaniem mu sandałów. Jednak, co niezwykłe, Jan Chrzciciel stwierdza, że nie jest godzien wykonać dla Jezusa nawet tej najbardziej podstawowej czynności. Po drugie, Jan przeciwstawia swój chrzest temu, którego będzie dokonywał mający nadejść, chrzczący Duchem Świętym i ogniem.
W Starym Testamencie duch i ogień były wiązane z oczyszczeniem. Żydzi mieli nadzieję na to, że w przyszłości nastąpi oczyszczające wylanie ducha. Tutaj zapowiedzi proroka Izajasza, Ezechiela, Joela. Zwłaszcza w 36 rozdziale Księgi Ezechiela idea wody, ducha powiązana zostaje z moralną i duchową odnową ludu Bożego. Warto tutaj przytoczyć fragment 36 rozdziału Księgi Ezechiela. Znany fragment. Pokropię was czystą wodą, abyście się stali czystymi i oczyszczę was od wszelkiej zmazy. Dam wam serca nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Ducha mojego chcę tchnąć w was i sprawić, byście żyli według mych nakazów i przestrzegali przykazań. Analogicznie do tego prorocy przepowiadali, że ogień wypali to, co złe i oczyści pokutujący lud. Tak znowu u Izajasza, u Zachariasza, u Malachiasza. Zatem Jan, podczas gdy sam sprawuje rytuał wyrażający nawrócenie, równocześnie głosi tego, który nadchodzi po nim i będzie chrzcić Duchem Świętym i ogniem, co wskazuje na oczyszczający efekt, jaki będzie miał chrzest sprawowany przez tego ostatniego, czyniąc faktycznym ten powrót ludu Bożego do świętości, który Janowy chrzest wodą mógł jedynie symbolizować. Duch i ogień były wiązane w Starym Testamencie także z sądem Bożym, które to skojarzenie pasuje do surowych ostrzeżeń Jana z poprzednich wersetów 7, 8, 9 oraz do metafory pszenicy oraz plew z wersetu 12. Chłopi zanosili swoją pszenicę na miejscowe klepisko, gdzie poddawana była omłotowi, podczas którego ziarna podrzucano w powietrze za pomocą podobnej do widelca szufli, nazywanej wiejadłem. Cięższe ziarno upadało na ziemię, skąd je zbierano, by je przechowywać, podczas gdy lżejsze, niejadalne plewy, które wywiewał wiatr, zabierano i spalano.
Obraz ten symbolizuje to, że podczas sądu, który jest tu pośrednio wyobrażony jako żniwa, Bóg zbierze oczyszczonych z Izraela jak dobre, ciężkie ziarna pszenicy, które zostały zebrane z klepiska, i usunie z Izraela wszelkie zło, które zostanie spalone jak plewy. Słowa Jana Chrzciciela przypominają nam o tym, jak potężna jest moc chrześcijańskiego chrztu. Janowy chrzest nad Jordanem służył jako istotny, widzialny wyraz osobistej pokuty przygotowującej na przyjście Mesjasza. Niemniej Jan przyznał, że jego chrzest niknie przy tym, który ofiarowuje Chrystus. Ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Co sprawia, że chrzest ofiarowywany przez Chrystusa jest tak potężny? Nadaje on tożsamość, której sami nigdy nie bylibyśmy w stanie zdobyć. Poprzez chrzest Bóg darmowo przebacza wszystkie nasze grzechy i napełnia nas Duchem Świętym, czyniąc nas swymi dziećmi, którego to stanu nie moglibyśmy osiągnąć własnymi staraniami. Tak chrzest przedstawia katechizm Kościoła katolickiego. Chrzest daje nam też siłę do życia w sposób, którego sami z siebie nie potrafilibyśmy prowadzić. Chrzest Duchem Świętym nie wyraża jedynie pragnienia, by lepiej żyć. On rzeczywiście zmienia daną osobę, jednocząc jej duszę ze śmiercią i zmartwychwstaniem Chrystusa, wypełniając ją Jego boskim życiem, by miała siły do życia i działania zgodnie z ponagleniami Ducha Świętego. Napełniony Duchem Chrystusa chrześcijanin może zacząć kochać nie własną upadłą, samolubną miłością, lecz boską miłością Chrystusa, przezwyciężającą jego słabości, jak stwierdził święty Paweł. Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus.
No i dochodzimy, można by powiedzieć, do kolejnego fragmentu. Zanim go przeczytam, może będzie to już na kolejnym spotkaniu, to pragnę nadmienić, że w Ewangeliach synoptycznych, a więc w Ewangelii Marka, Mateusza, Łukasza, są trzy opowiadania z życia Jezusa, które w szczególny sposób ukazują Jego synostwo Boże. I zalicza się do nich opis chrztu, kuszenia i przemienienia. W przedstawionych wydarzeniach bierze udział sam Jezus. Tylko w ostatnim opowiadaniu towarzyszy mu trzech świadków. Specyficzny charakter tych opisów zauważyli najpierw badacze szkoły niemieckiej na początku XX wieku, między innymi Dibelius, jeden z twórców metody Formsgeschichte, i zakwalifikował je do oddzielnego gatunku literackiego, który nazwał mitami. Przez mit rozumiał on nauczanie pierwotnego Kościoła o Jezusie jako Synu Bożym. Chociaż w przekazie pierwotnego Kościoła opisy chrztu, kuszenia i przemienienia Jezusa spełniały ważną funkcję teologiczną, ukazując Jego boskie synostwo, to jednak miały one również wartość historyczną. Odwoływały się do autentycznych wydarzeń i przeżyć Chrystusa. Są to zatem opowiadania o charakterze biograficznym. Chociaż pojęcie biografii nie oznacza tu kronikarskiego zapisu historii Jezusa. Na uwadze mają jednak przede wszystkim aspekty chrystologiczne. Ukazują boskość Chrystusa na tle trzech niezwykłych wydarzeń historycznych. Wspaniałym komentarzem, a jednocześnie też głosem polemicznym w dyskusji z tymi wszystkimi, którzy zaprzeczają historyczności spraw zapisanych w Ewangeliach, są książki kardynała Ratzingera, późniejszego papieża Benedykta XVI, dobrze nam znane. Przy Ewangeliach Dzieciństwa przywołałem trzeci tom, Jezus z Nazaretu, Ewangelia Dzieciństwa, a tu rozpoczynając czy stając przed tymi trzema wydarzeniami biograficznymi, przypominam, stojąc przed zaprezentowaniem opisu chrztu według Mateusza, kuszenia i przemienienia. Naprawdę polecam, żeby wrócić, jest szansa, do książki Jezus z Nazaretu, część pierwsza, od chrztu w Jordanie do przemienienia. Tutaj bardzo szeroko nasz autor przedstawia te teksty, problemy egzegetyczne, ale jednocześnie też podejmuje głos przeciwko tym wszystkim, którzy są sceptykami historycznymi, czyli zaprzeczają historyczności tych wydarzeń. Jak słyszeliśmy, Dibelius mówi, że są to mity, bo odrzuca te wszystkie teksty, które mają charakter nadprzyrodzony, czy mówią o pewnej cudowności. Na tym kończymy nasze spotkanie. Spotykamy się na kolejnym. Przygoda, widzimy, trwa, nabiera tempa, a więc staniemy przed bardzo ważnymi wydarzeniami. Na to kolejne spotkanie też serdecznie zapraszam. Za dzisiejsze dziękuję.